Luksemburg pokazuje, że można i mówi twarde nie Berlinowi. W przeciwieństwie do rządu Donalda Tuska, Luksemburg odmówił przyjmowania migrantów, których niemiecka policja zaczęła zawracać na granicy. Oficjalne stanowisko? Nie przyjmujemy nikogo, kto został zawrócony przez Niemcy, oświadczyło luksemburskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Minister Spraw Wewnętrznych Leon Gloden podkreślił, że to systematyczne odrzucanie migrantów bez jakichkolwiek ustaleń z ich krajem. Niemcy próbują zrzucić odpowiedzialność za swoją politykę migracyjną, opartą na decyzjach z czasów Angeli Merkel, na inne kraje E U. Migranci mają trafiać z powrotem do państw pierwszego wjazdu – Grecji, Włoch, Hiszpanii i Polski. A co robi polski rząd? Według Ruchu Obrony Granic nic. Pozwala Niemcom wozić kogo chcą, bez kontroli. Aktywiści alarmują, że granica zachodnia jest dziurawa, a polskie służby działają biernie. Pod wpływem sondażowego spadku Donald Tusk ogłosił, że granice będą lepiej chronione, ale jak twierdzą krytycy, jego realnym celem nie jest bezpieczeństwo, tylko uderzenie w ruch obrony granic. Organizacja jest przez media i polityków K O szkalowana jako skrajna czy rasistowska, mimo że ich działania mają bronić polskiego terytorium. Tymczasem Luksemburg udowadnia, że można, tylko trzeba chcieć.